M jak Mibo. Mikołaj Roznerski w B lub, ale nie z Adrian Kalsk. Mikołaj Roznerski w B lub. Prywatnie aktor nie stanbe jeszcze na lubnym kobiercu, ale na ekranie ju kreska tak i niestety jego wybrank nie jest tym razem Iza i nie mówimy o lubie w M jak Mibo. HGB boko wierzymy, kreska e ich drogi szybko si zejt. Aktor opublikował zdjęcie zza kulis filmu, w którym bierze udział. To w banie w nim zobaczymy Mikołaja Roznerskiego w roli pana M. Bodego. Jego kreska on zostanie znana wam dobrze Weronika z W rytmie serca, czyli Maria Dębska. Fani nie mogli kreska doczeka nowej produkcji z udziałem przystojniaka z M jak Mibo. Na planie pojawi się tak kreska E Anna Dereszowska, Monika Mariotti i Tomasz Karolak. Zapowiada się ciekawie.